Spotykamy się na moim kanale po raz kolejny, aby odpalić F N A F A R Special Delivery. Tak, jest event nowy i chyba już on jest od wczoraj, ale ja nie w ogóle nie wchodziłem do FNAFa. Dopiero dzisiaj weszłem. I <laughs> no, petarda. Codzienne nagrody, jakieś lury z eventów losowe. Dziś był Toy Bonnie, wczoraj był retroaktywnie Fox, nie? Więc pokczam, pokczam, dzięki widzowie, pokczam. Dobra, mm, tutaj animatroniki. Tam jest Chocolate Bonnie, ale ja szukam Black Hat Bonnie. Gdzieś kuźwa mnie, o jest. To jest Chica, oczywiście. Możliwe, że to jest ostatni odcinek, ale nie jestem pewien. Zależy jak Highway. A nie, czekaj. Dobra. To było dziwne. Niech wam się nie myli, że jak animatronik ma podczas czerwonych białe, bo taki ma kolor oczu normalny, to się na niego patrzcie. Bo to tak nie działa. Nigdy tak nie róbcie. Bo niektórzy tak robią, patrzą, bo w Berendo i jest na przykład Black Red, bo on ma taki biały odcień oczu. Słabo widać u niego czerwony odcień. No chyba, że to C P U Springtrap, to wtedy widać dosyć. Ale ten. Jej, znowu ten rąbany śnieg w FNAFie A R Special Delivery, który jak zawsze laguje mi gierkę. No bo jak żeby inaczej FNAF. Mm. To jest wkuźwiające. O, jest tam. Freddy Fazbear's. Już myślałem, że wyskoczyą do mnie z jakąś balorą albo coś. Boże. F P S, uff. Uff. Zajebiście, restartuję gierkę. Top, top pięć moich ulubionych animatroników. Numer jeden. Golden Freddy. Numer dwa. Springtrap. Numer trzy. Toy Freddy. Numer cztery. Aport. Numer pięć.
Funtime Freddy. To pięć najstraszniejszych. Dobra, już. Koniec. O, jak lepiej, no. Płynniej ta gra chodzi.
I hope you enjoyed my visit.
Dobra, robimy tak.
I've got a special delivery just for you.
Tak, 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 dobra, działa. Skończmy tą bitwę. W miarę wiem. O, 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 jak on robi highway? A, dobra, bo...
You didn't invite me. Too bad.
Highway? Nie. Jest. Weź highway. Ja, ja, to jest przez ten śnieg zawsze mi tak laguje, ten śnieg tak zawsze mi w tą grę wchodzi, nie? Ja pierdylam. To jest... Jak śnieg zepsuł mi FNAFa A R. Och. Och. Dobra. Och. No. No zajebiście, dobra, dobra. Przesuw... No widzicie, jak ten śnieg w ogóle chodzi u mnie? Są spadające F P S-y. Dwa F P S. U, tam coś było. O, jetpack. O, o, o. To jest on. Goły Endo, dobra. Gramy z Ogi gołym Endo. Czat, goły Endo. Wy to wiecie, wy to wie, wiecie, że takie coś jest jak goły Endo. A, angielski. Tam był. No come on, gro, no akurat tak nagrywam.
O Jezu, nawet nie wiedziałem, w co klikam, ale dobra. Ciekawie, ciekawie. Ciekawie, ciekawie. Zajebiście. No. Mm, gdzie jeszcze coś? A, to pięć najstraszniejszych animatroników. Numer jeden. Nightmare Freddy. Numer dwa. Fredbear. Numer trzy. Trafiłem Jetpack Balloon Boya skin. Numer trzy. Co jest? Ej, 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 bo nie za- zakumałem przez chwilę. What the fuck? <laughs> Jak? Co jest? Zajebiście. Dobra, ubieramy go w workshopie. O kurwa. Dobra. On jest zajebisty taki. Chłop co robi? Let's fly! Ej, zajebisty. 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 A, e, aha, on dalej atakuje, dobra. Zajebisty to jest ja. O, jest, był tam ten... Ten bulun, bu, bulam, ba, Balam boy. No, ja pierdylam przez ten śnieg to wszystko. Illumix, usuńcie ten śnieg, bo on jest do dupy, już dawno po świętach. Przynajmniej nie ma tej fal- walonej ozdoby. Znaczy ozdoba była ładna, ale śnieg jest do dupy. Dopóki ten śnieg nie zniknie, nie będę nagrywał. O. Dopóki ten śnieg nie zniknie, nie... No, no oczywiście. Bo jak żeby inaczej, Chica na lagach. Nie spalić. Rób ten highway. Bieg. Zrobi highway. No, tak. Oczywiście.
Mm. Tak pierwszy raz od, od początku grudnia, kiedy miałem takie duże dosyć lagi. To jest pierwszy raz. Ja akurat na odcinku. A, bruch. Bruch, bruch. Dobra, dziesięć minut. Już jest, za- już jest limit przekroczony. I patrzcie. Bang, remnant, bang, partsy. Znaczy bang, X P. No i hopy. Dobra. Thank you very much za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia już w następnym odcinku. Cześć.